Kochani, w sobotę do tego tematu ciągle wracamy i wracać będziemy co najmniej do soboty, a potem ten temat się przedłuży, jak już się rozwiąże sytuacja i dowiemy się, kto będzie następcą papieża, który odszedł, a którego będziemy żegnać w sobotę. Ale zanim to się stanie, ten czas refleksji jest nad tym, co dał nam Franciszek, co zostawi i co w nas zostanie.
Mhm.
To jest pytanie.
I od różnych stron będziemy na ten pontyfikat patrzeć, bo pewnie dla wielu katolików ten pontyfikat znaczył bardzo różne rzeczy. Papież budził emocje, bywało, że budził kontrowersje, zgodzicie się ze mną co do tego, mówię, teraz zwracam się do naszych gości, ale w każdym z katolików na pewno papież Franciszek coś zostawił.
Mhm.
Ksiądz Radosław Rakowski, proboszcz parafii Łacina w Poznaniu jest razem z nami.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry. Marcin Zieliński, ewangelizator, lider wspólnoty Głos Pana, cześć.
Cześć.
Ale proszę Państwa, jest z nami także Julka Kowalska, uczestniczka Światowych Dni Młodzieży w Polsce. W Panamie też byłaś chyba, prawda?
Oczywiście.
Julka. Dorota była na Światowych Dniach Młodzieży, czy nie?
Niestety śledziłam tylko przed telewizorem, ale bacznie się przyglądałam.
Skandal. E, ale jest w duszpasterstwie postakademickim, post de a freta, czyli u Dominikanów.
Dokładnie.
Słuchajcie, dziewczyny, was pytam jako przedstawicieli, sorry Marcin, na razie, młodego pokolenia.
Nie ma problemu.
E, Jakie słowa, najbardziej słowa Franciszka do was trafiły, porwały was?
Ja myślę, że właśnie te z Krakowa, ze Światowych Dni Młodzieży, kiedy papież mówił takim prostym, zwykłym językiem: wstańcie z kanapy, nie siedźcie, nie marnujcie swojej młodości, nie marnujcie czasu, macie teraz najwięcej siły, najwięcej energii i po prostu stratą ogromną będzie to, jeżeli ten czas przesiedzicie w domu, przed komputerem, przed telefonem, bez ludzi, bez wychodzenia do świata.
Julka?
Ja się zgadzam z Dorotą. Dla mnie to, co zostało, to są owoce tych słów. Że ta energia, która została po Krakowie, miała przestrzeń, żeby faktycznie się spełniać. Mogliśmy poczuć, że my też możemy budować Kościół, nasz zapał, nasza energia oraz doświadczenie innych.
Franciszek operował hasłami, więc tam było wstańcie z kanapy, twoje hasło.
Zróbcie raban.
Zróbcie raban, okej.
Marcin, nie będziemy ukrywać, ja śledzę twoją działalność od bardzo, bardzo wielu lat.
O, to bardzo ciekawe.
Tak, to prawda. E, miałeś silną opozycję przeciwko sobie w kościele, bo jesteś świeckim ewangelizatorem, wielu księży zaprasza ciebie, żebyś stawał na ambonie i ewangelizował. I był taki moment, kiedy wielu księżom się to nie podobało.
No, że podejrzany, nie?
A, boś podejrzany, świecki na ambonie, niewykształcony teologicznie, nie przeszedł przez seminarium sześć lat, nie jest wyświęcony, et cetera, et cetera.
No i pewnie może stać obok ambony z mikrofonem, nie na ambonie, nie?
Tak, tak.
No to, no tak, tak. A naj...
Dobrze, że ksiądz przyjechał.
<laughs> Tak, to, to prawda, wszystko prawda, będzie teraz poprawiał, żeby było e, poprawnie. I słuchaj, dzisiaj jesteś w zupełnie innej sytuacji. Czy gdyby nie pontyfikat Franciszka, który powiedział na tych Światowych Dniach Młodzieży, o których, o których rozmawiamy, to wy, świeccy, młodzi ludzie, weźcie odpowiedzialność za Kościół, bo to jest wasza robota, wasz interes, wasze dzieło.
Mhm.
Czy uważasz, że on ci otworzył drogę do tego, żeby robić to, co robisz?
No na pewno Franciszek był takim przecinakiem, człowiekiem, który był prorokiem. Prorocy są często nierozumiani, więc on, on wyprzedzał bardzo często te takie standardowe myślenie.
No na pewno był przykładem, który pokazał, że można. On stawiał na świeckich, stawiał na świeckich, pokazywał świeckim właśnie weźcie odpowiedzialność za Kościół, bo Kościół to wy.
Siłą rzeczy właśnie, czy, czy biskupi i księża chcą, czy nie. Jeśli papież zwraca uwagę, że ci świeccy są istotą Kościoła, bo ich jest najwięcej, to nawet jeśli na siłę muszą ich gdzieś do stolika e, posadzić, no to tak się dzieje, że rzeczywiście jeśli są tacy sprytni świeccy, którym zależy i wiedzą, że do czego dążą, no to oni wykują sobie tą przestrzeń w Kościele, w której mogą działać, w której mogą ewangelizować, do której Pan Bóg ich powołuje.
Mm.
Monsignore, żeby nie było wątpliwości, bo to nie tylko świeccy, także, także, także księża. Ksiądz też zrewolucjonizował w pewnym sensie nasze myślenie o tym, jak powinien wyglądać budynek kościoła. <laughs> Niedawno pokazywaliśmy, proszę państwa, w Dzień Dobry T V N, nasi wierni widzowie na pewno dobrze to pamiętają. O, dokładnie to. Ta kaplica została otwarta przez księdza w byłym biurze sprzedaży mieszkań w bloku. Czy od razu spotkało się to z hura optymizmem e, także kolegów księży
<laughs> Nikt,
I przełożonych.
i przełożonych?
nie, nikt na początku tego nie rozumiał, dlaczego chcemy otwierać tą kaplicę w bloku, ale właśnie było to pod wpływem tego, co mówi papież, że trzeba iść na peryferię. Ta dzielnica Łacina to są trochę takie peryferie wiary, gdzie ludzie przyjechali z całej Polski, zamieszkali w Poznaniu na studia, do pracy. I tam szukamy jedności, wspólnoty i wiary. A druga rzecz, właśnie to, co papież Franciszek ciągle powtarzał, że pasterz musi pachnieć owcami. I ta kaplica daje to poczucie bliskości, czyli że nie ma balasek, nie ma jakiegoś odstępu, tylko ludzie są wokół ołtarza i w tej parafii staramy się być razem.
Świetnie, mnie się to strasznie podoba. Super, że jest tyle młodych, tylu młodych, podkreślam, w Kościele żywym. Natomiast kiedy biskupi zaczną pachnieć zwykłym człowiekiem, czyli swoimi owcami?
Bardzo się modlimy o to, no skoro papież był gotów w tym wieku w taki sposób świeży myśleć o Kościele i dawać temu przykład, no to myślę, że nie ma już odwrotu, czyli że każdy następny papież będzie zwracał na to uwagę, zwłaszcza że kardynałowie jak mantrę powtarzają, że cały Kościół jest dzisiaj nastawiony na ewangelizację, na ewangelizację.
No dobra, no ale, on, ale są też tacy wciąż biskupi i kardynałowie, którzy mówią, to jest w ogóle jakiś odszczepiony ten ksią- papież Franciszek. On nie jest nasz, to nie jest to dzieło, on protestantyzuje, no więc y, y, mogą przejść do porządku dziennego nad nim.
Od samego początku, kiedy czytamy dzieje apostolskie, tak było, że apostołowie jakby spotykali się ze sprzeciwem ludzi. No i dzisiaj też tak będzie, że są różni ludzie, różni biskupi, ale Duch Święty i tak ten Kościół prowadzi tak, jak chce.
Ale ja muszę powiedzieć jako świecki, że naprawdę jest wielu biskupów w Polsce, którzy są z nami, którzy modlą się z nami, są z nami na wydarzeniach i to jest naprawdę piękne i tego ja doświadczam.
Moglibyśmy się modlić o odwagę, o odwagę
Słuchajcie, a jak? O,
O,
większą właśnie.
pewnie. O,
dobre.
Dlatego, że papież właśnie był odważny, tak jak
o, dobre, dobre, dobre.
Tak jest.
powiedziałeś, był przecinakiem i w ten sposób, kiedy my będziemy się modlić o większą odwagę, no i, no i to jest, jak Paweł drugi już o tym mówił,
Ty, ludzie, ludzie w
Szanowne panie.
nie?
kościele mówią, nie bójcie się do biskupów i księży.
Nie lękajcie się, moglibyśmy powiedzieć, nie lękajcie się.
Tak, nie lękajcie się. Słuchajcie, py, pytanie do, do pań i, i, i Marcin, też proszę ciebie, żebyś na to pytanie odpowiedział, bo dla mnie jednym z rewolucyjnych znaków tego pontyfikatu było włączenie kobiet do struktur zarządzającym Kościołem. Zarządcą Watykanu jest kobieta. Czy w tym sensie dla was to jest też rewolucyjne?
No ja myślę, że na pewno, że jakby przez wieki jednak to mężczyźni mieli ten głos. I nie tylko w kościele, tak, ale też często w innych jakichś przestrzeniach. No i jakby papież teraz idzie z tym, poszedł z tym duchem czasu e, i zmienił to. I myślę, że to jest ogromna rewolucja i jednak to równouprawnienie i dopuszczenie kobiet do, do głosu, do władzy w kościele e, dużo daje. No i synod też był po to, tak? Synod był dla wszystkich i, i, i tam kobiety też miały głos i gdzieś tam w parafiach lokalnie i w jakichś grupach duszpasterskich, więc, więc to też jest e, bardzo ważne, że papież dał tą możliwość.
Julka, bo ostatnio papież w, w, w Triduum Paschalnym umył też stopy kobietom, też znowu nie facetom, tylko kobietom i muzułmankom.
Mhm. No i muzułmanką.
To też dla ciebie jest symboliczne?
Oczywiście yy, ja w trakcie dzieciństwa widziałam głównie, że to mężczyźni yy, byli obmywani przez, przez proboszcza i w momencie, kiedy widzę, że w coraz większej liczbie parafii yy, i wspólnotach to kobiety również zasiadają na tych ławkach, ja wiem, że Kościół jest moim domem i, i potencjalnie może kiedyś będę to ja.
Mhm.
Myślałam, wow!
Też, <laughs> tak, ale myślę, że to też jest ważne, żeby o tym powiedzieć, że z jednej strony jest to dla nas rewolucja, co papież robi, ale on tak naprawdę wraca do korzeni, wraca do Ewangelii, bo jak czytamy również dzieje apostolskie, czy wracamy do pierwszych wieków, tam też były diakonice. Więc to, to, co dla nas dzisiaj jest czymś, co wyszło z jakiejś, powiedzmy, to mody, albo co jest dla nas dzisiaj nowum, no kiedyś to było i mam wrażenie, że to jest ta intuicja Franciszka przez cały ten pontyfikat, nie?
Mhm.
Że on wraca nas i idzie z nami do korzeni, pokazuje nam Ewangelię, pokazuje nam Słowo Boże i mówi, tak żyjcie, bo trzeba wrócić do tego, co w Kościele było zawsze.
Godność, godność mamy z Chrztu Świętego, nie tylko właśnie z tego, że ktoś nam nada jakiś tytuł, ale z tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi i rzeczywiście wzajemnie powinniśmy obmywać sobie nogi.
Marcin, jednej, o jednej inicjatywie chciałbym, żebyś wspomniał, inicjatywie, która, która jest bardzo istotna, która też pokazuje trochę inny Kościół, prawda?
Tak, myślę, że bardzo... Tak, w duchu papieża Franciszka wydarzenie Chwała Mu, które odbywa się już co roku, gromadzi dziesięć dwadzieścia tysięcy osób co roku w innym miejscu. W tym roku spotykamy się w Łodzi, dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego sierpnia. Także zapraszamy wszystkich, będziemy uwielbiać, modlić się i można, to jest okazja, żeby zobaczyć Kościół, który jest żywy, uśmiechnięty i naprawdę się modli.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.